Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj dr Robert Utkowski, radny Rady Miejskiej, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Od niedawna doktor. Przyzwyczaił się już Pan do tego, że ludzie mówią do Pana, panie doktorze?
Od niedawna dobrze. Nie, jeszcze nie leczę, jeżeli chce pan sobie zażartować, tak jak wszyscy sobie ostatnio ze mnie żartują. Nie leczę, nie będę leczył.
Okej.
Nie taki doktor.
A doktor by się przydał i to doktor medycyny, zwłaszcza jeżeli chodzi o radomską kulturę, o której dzisiaj co nieco porozmawiamy. Zacznijmy jednak od Instytutu Miejskiego. Czy jest potrzebny w naszym mieście i czy stać nasze miasto na Instytut Miejski?
Na pytanie, czy jest potrzebny, odpowiedź może zabrzmieć i tu pewnie zaskoczę i pana, i państwa. Nie jest potrzebny, ale podobnie nie był potrzebny remont kamienicy Deskurów, nie są potrzebne remonty chodników, które przecież połamane, bo połamane, ale jednak, ale jakieś są.
Ale są.
Nie jest potrzebne asfaltowanie wyasfaltowanych ulic, bo przecież jakoś się jeździ. To nie w takich kategoriach powinniśmy myśleć. Powinniśmy myśleć w kategoriach, jak chcemy, żeby wyglądało miasto za kilka, kilkanaście lat, jak chcemy w tym mieście żyć, jak chcemy jako radomianie, czy chcemy z niego być dumni. Instytut Miejski może nie jest instytucją najbardziej w mieście potrzebną, ale uważam, że jest instytucją, która może być bardzo użyteczna także do budowania wizerunku tego miasta, do animowania życia nie tylko w rynku, nie tylko na ulicy Rwańskiej, nie tylko w centrum, ale także na osiedlach, bo tak działają instytuty, tak działa na przykład Instytut Kultury Gdańska, który swoim zasięgiem, mimo że położony w centrum, swoim zasięgiem obejmuje cały Gdańsk, starając się kompleksowo pracować w kulturze.
Mhm. Wizerunek wewnętrzny jak najbardziej, ale jak taki instytut mógłby wpłynąć na wizerunek miasta na zewnątrz? Bo chyba tutaj jest największy problem.
Wszystko zależy od tego, jak my sobie Instytut Miejski wyobrażamy. Znaczy, podejrzewam, że w większości wypadków większość z nas, większość państwa i ja także do któregoś momentu wyobrażaliśmy to sobie, czy wyobrażamy sobie to w kategoriach jeszcze jednej rzeczywiście instytucji kultury, do której wchodzimy, tam na ścianach powieszone są 4 czy kilkanaście płócien, w gablotach coś sobie leży i zasadniczo martwa cisza. Raz na jakiś czas fajerwerk w postaci, nie wiem, pochód przez miasto z transparentami, jakaś impreza, tak.
Jakaś impreza jedna. Mhm.
Tymczasem nie tak funkcjonują instytuty, nie tak wyobrażam sobie funkcjonowanie Radomskiego Instytutu, czy Instytutu Radomskiego. W moim przekonaniu to powinna być placówka, która rzeczywiście zagospodarowuje na wystawy czasowe te pomieszczenia, którymi dysponuje, na wystawy czasowe, starając się przywozić do Radomia i prezentować różnorodną sztukę. Jednocześnie od samego początku prowadzi pracę nad tym, żeby uruchomić fantastyczną, i używam celowo słowa fantastyczną, wystawę stałą. Przy czym znowu Nie wyobrażajmy sobie wystawy w kategoriach wisi na ścianie 10 obrazów, tylko wyobrażajmy sobie ekspozycję zbudowaną multimedialnie.
No właśnie.
Ale i kolejne zastrzeżenie. Nie tak multimedialnie, jak wyobrażają sobie w wielu wypadkach radomscy często muzealnicy, bo to, że jakaś postać się porusza na silniku, to nie są multimedia, tak? To powinno, interaktywność oznacza reakcję na oczekiwania albo działanie odbiorcy, czyli tego widza. Ja już sobie wyobrażam pomału bez mała holograficzne prezentacje czy holograficzne. Wyobrażam sobie człowieka, który tam wchodzi na tą ekspozycję na dole i bez mała jest w stanie znaleźć się nagle wśród tłumu robotników wychodzących z zakładów metalowych w czerwcu 76 roku.
Mhm.
Już jest taka technologia, ale tego nie może robić ktoś, kto po pierwsze nie zna tej technologii, po drugie nie odważy się rozpisać dobrego konkursu na projekt i na wizualizację, na koncepcję takiej ekspozycji.
Okej, brzmi bardzo fajnie. To dlaczego radny Rabenda jest przeciw? Wasz radny.
Radny Jarosław Rabenda w ten entuzjastyczny sposób wyraził tylko swoją radość z odpowiedzi, jaką otrzymał od wiceprezydenta Karola Semika. Dotyczyła ona zarobków w kulturze i potencjalnych podwyżek tych pensji. I panu Rabendzie w tym wypadku nie dziwię się, no, jest pracownikiem kultury, wie, ile ludzie kultury w Radomiu zarabiają.
I dostaną podwyżkę, ale tylko tyle, ile wzrośnie płaca minimalna, ewentualnie jakieś wysługi lat, nagrody jubileuszowe i tak dalej, i tak dalej.
Nie utrzymał emocji.
Natomiast o złotówkę w zasadzie tej podwyżki nie dostaną ponad to, co minimalnie.
Tak na razie brzmią wszystkie oficjalne odpowiedzi, co nie znaczy, że nie trwają rozmowy.
No dobrze, od rozmów raczej pieniędzy nie przybywa, to trzeba po prostu pogrzebać w budżecie.
No i nie czarujmy się też, w tym budżecie na dzień dobry mamy do zagospodarowania potencjalnego. I to też jest złe słowo do zagospodarowania. Powiedzmy do ruszenia i przesunięcia około 20 milionów złotych. Przy budżecie na poziomie miliarda 400, 20 milionów to jest kropla w morzu. Jeden chodnik czy dwa chodniki to będzie około 1 miliona złotych, więc pula manewru jest w tej sytuacji niewielka, więc nie spodziewam się, mimo że tak na Komisji Kultury, także będziemy rozmawiać na pewno o zarobkach w oświacie, postulując, przepraszam, w kulturze, przepraszam, nie w swoje buty chciałem wejść, o zarobkach w kulturze i na pewno będziemy postulowali, żeby te zarobki w kulturze były wyższe.
W kulturze.
Ale Tak krawiec kraje i jak to mówią, na pochyłe drzewo to i Salomon nie naleje.
No dobrze, tylko że bez kultury miasto nie jest w stanie się rozwijać. To pokazują przykłady chociażby takich miast, które jeszcze kilka, kilkanaście lat temu poza potencjałem demograficznym nie miały wiele, czyli nie wiem, Kielce czy Lublin chociażby.
Nie jest. Ale Gdańsk także, który postawił. Gdynia, która zbudowała się ostatnio na kulturze przecież, to znaczy tworząc kilka nagród literackich, festiwali i nagle okazała się w kraju jednym z wiodących ośrodków kulturalnych.
No właśnie, które bardzo mocno,
Tak, wiem, o czym pan mówi, jestem tego samego zdania.
to jeżeli rządzący o tym wiedzą, pan o tym wie, a rządzący nie wiedzą?
Myślę, że rządzący wiedzą, ale nadal powtarzam.
Bo ja widzę te wydatki na sport, gigantyczne wydatki na sport i trochę
To prawda, też bym zabierał stamtąd i przesuwał gdzie indziej, ale myślę, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić teraz w tym budżecie, bo pewne decyzje zostały podjęte i możemy o tym rozmawiać i myślę, że najbliższy rok to jest rok rozmawiania o tym, jak wyobrażamy sobie następne lata i na co powinniśmy stawiać. Ale jestem przekonany, że teraz, w tym momencie, w tym grudniu drobne przesunięcia w budżecie będą następowały. Widzę tam kilka pozycji, które, jakby to powiedzieć, nie będę mówił, co widzę <laughs> i podpowiadał, ale domyślam się, że wylecą, bo będą potrzebne te pieniądze gdzie indziej i wydaje mi się, że nie teraz jeszcze znajdą się na przykład na te podwyżki w kulturze.
będą sojusznicy w Prawie i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o te sprawy?
Myślę, że tak.
Zmieniamy temat. Mieszkanie Plus do Radomia wkracza. Jeszcze w tym miesiącu ma się rozpocząć budowa przy ulicy Tytoniowej. A przed nami jeszcze jedna ważna decyzja, mianowicie kryteria konkursowe, nawet nie konkursowe, kryteria, dla kogo będą mogły być wynajmowane te mieszkania. I jakby pan to widział?
Cieszę się, że ten program, jakby to powiedzieć, jest nowy minister, której celem jest uratowanie trochę tonącego okrętu, ale ten program ma szansę się rozkręcić. Zainteresowanie w Radomiu na razie wyglądałoby na podstawie ankiet nieźle, gdyby nie to, że wypełnienie ankiety to jedno, a potem rzeczywiste zainteresowanie to drugie. Pytanie brzmi, jak będą skalkulowane w rzeczywistości czynsze na te mieszkania. Jeżeli one będą wynosiły, tak jak się szacuje, od 20 do 50 zł za metr kwadratowy, bo takie są szacunki w kraju, i jeżeli pójdziemy z górnej półki, czyli 50 zł, to znaczy, że mieszkanie w Radomiu kosztowałoby, a one są uwolnione przecież, tak, żeby zachęcać tych deweloperów, którzy do tej pory nie byli zainteresowani tymi budowami, to 50-metrowe mieszkanie kosztowałoby 2,5 tysiąca złotych. Jak na Radom to by były gigantyczne pieniądze i myślę, że nikt by się na takie mieszkanie nie połakomił. Jeżeli pójdziemy z dolnej półki, to ten czynsz będzie wynosił około 1000 złotych i pytanie brzmi, ile będą wynosiły dopłaty. Na razie maksymalne dopłaty, na przykład w Wałbrzychu to jest 400 bodajże 20 złotych. Czyli ten czynsz z dopłatami mógłby wynosić pi razy około 600 do 700 złotych.
Na rynku radomskim to by było atrakcyjne przy dzisiejszych cenach za wynajem mieszkania, bo przecież mieszkań na rynku na wynajem trochę jest. Być może ich ceny są za wysokie.
A jakie kryteria przyjąć, jeżeli chodzi o...
I tu jest zagadka, bo niektórzy mówią tak, że radomianie w pierwszej kolejności, tak?
Dla kogo powinny być te mieszkania?
Czyli ci, którzy płacą, którzy mieszkają w Radomiu, są radomianami i najważniejsze, płacą tutaj podatki.
Podatki.
No tak, ale pytanie brzmi, czy my chcemy zatrzymywać tylko, czy chcemy także przyciągać do miasta wykwalifikowanych, dobrze wyedukowanych, mądrych, młodych ludzi. Jeżeli chcemy przyciągać także do miasta, to nie możemy ograniczyć się tylko i wyłącznie do tego, żeby to byli tylko radomianie już płacący w Radomiu podatki. A może do Radomia trzeba przyciągać także tych, którzy będą w następnych latach także płacili tu podatki, zwiększając przychód tego miasta. Nie odpowiem panu na to pytanie, jakie kryteria. Być może mądrym rozwiązaniem jest to, co w jednym z miast w Polsce przyjęła Rada Miejska, bo te kryteria będzie uchwalała Rada Miejska, że dodatkowe punkty za wyższe wykształcenie. No wreszcie na coś by się wyższe wykształcenie w tym kraju przydało.
<laughs> Dzisiaj widzę, że w dobrym nastroju pan pozostaje od samego rana. Może nie trzeba tylko myśleć o młodych, bo jeszcze jest problem z seniorami. Bardzo wielu seniorów chce sprzedać swoje domy.
Mhm.
W młodości budowali je, w tej chwili nie są w stanie ich utrzymać albo nie są w stanie pracować przy nich, bo jednak dom wymaga
Wie pan, ale podstawowe kryterium w tym programie, to znaczy wykluczył pan właśnie tę grupę, która ma mieszkanie, bo pierwszym podstawowym kryterium to jakby w programie ogólnopolskim jest to, że nie może dana osoba ubiegająca się posiadać prawa do lokalu, być właścicielem i tak dalej.
posiadać. Mhm. No, to się da jak szybciuteńko obejść, przepisując na tak.
Trzeba najpierw sprzedać, ryzykując, a potem być może otrzymać. Nie wiem, czy będą tacy odważni i też nie jestem pewny, czy to ta metoda. Znaczy na pewno w każdej z grup społecznych znajdą się osoby, którym warto byłoby w ten sposób pomóc po prostu. Ale stawiałbym raczej na osoby, które są na początku swojej drogi życiowej, bo to oni będą budować tak w przyszłości Radom i to oni mają pod górkę.
Oni mają najbardziej pod górkę. Mhm. No, pod górkę ma też Radomski Szpital Specjalistyczny. Czeka na decyzję wojewody, nowego wojewody Konstantego Radziwiłła odnośnie zamknięcia oddziału chirurgii. Wojewoda ma czas do Mikołajek, do 6 grudnia. Tu podejrzewają eksperci, że wykorzysta ten czas do ostatniej chwili. W międzyczasie oczywiście szpital szuka lekarzy, ale jakoś nie idzie.
Mhm.
I co dalej?
Trudno powiedzieć. Znaczy, z tego co wiem, i to są kilkanaście godzin, dosyć świeże informacje. Znaczy, po pierwsze, rzeczywiście nadal nie ma wypowiedzi, nie ma zgody, nie ma odpowiedzi pana wojewody. Jeżeli zgody nie będzie, siłą faktów szpital będzie musiał na głowie stawać, żeby coś robić i utrzymać tę chirurgię, bo w innym wypadku będzie mu groziło, to znaczy konsekwencje z Narodowym Funduszem Zdrowia są daleko dalej idące. Choć tak krawiec kraje jak materii staje, nie będzie lekarzy, nie da się utrzymywać teoretycznie oddziału, co w przypadku Radomia i w przypadku szpitala na Józefowie jeszcze, w kontekście szpitala na Józefowie, w którym też bodajże chirurgia będzie pracowała na pół gwizdka, bo tam wymiana klimatyzacji, która pół roku ma trwać, ale nie mogę powiedzieć wszystkiego, ale mogę powiedzieć, że rozmowy są z lekarzami, w rozmowy z lekarzami potencjalnie, którzy potencjalnie mogą pracować na chirurgii, są zaangażowani już nie tylko dyrektor szpitala i nie tylko wiceprezydent Radomia Jerzy Zawodnik, ale także sami lekarze radomskiego szpitala rozmawiają ze swoimi znajomymi, więc nie przesądzałbym zawieszenia oddziału. Musiał dyrektor wystąpić z takim wnioskiem, bo do tego jest zobowiązany procedurami. Gdyby ich nie dopełnił, za to by mu groziły sankcje. Musiał wystąpić o zgodę na czasowe zawieszenie. Natomiast
Mhm.
wielce prawdopodobne, że nawet przy zgodzie zawieszenia chirurgii nie będzie.
No i to bardzo dobra informacja. I na tej informacji
Nie, ja nie chcę przesądzać, ja tylko mówię o tym, że dobre rozmowy trwają.
i tu stawiamy kropkę.
Proszę bardzo.
<laughs> Zostawmy to na dobrych rozmowach. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Doktor Robert Utkowski był moim Państwa gościem.
Proszę bez tego doktora. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.